Ale niespodzianka. Waiotaipu, Waiotapu, czy jakoś tak. Kolejne takie termalne jeziorka otwierają się za jakiś czas, ale jest tu więcej atrakcji w tej okolicy. Jest tu na przykład taka dzika rzeka, w której można się kąpać, gorąca. Nawet myślałem, czy nie zażyć kąpieli. Jest cztery stopnie. Podobno w komentarzach było, że nawet można się poparzyć, jak się gdzieś pójdzie, gdzie, gdzie wypływa ta gorąca woda. Zobaczmy. No i to jest ciepła woda. To jest taka woda, jak była w tym potoku, co się kąpałem kilka lat temu. Kilka dni temu. Dwa dni temu. A tu? Tu już zimniejsza. Z powodu różnic temperatur dwa stopnie było, jak wyjeżdżaliśmy, a teraz jest cztery. To bardzo widać, które rzeki są gorące. Na, taka cała linia pary się unosi nad ziemią, to znaczy, że ta woda będzie ciepła. I tu jest też ciepła i chyba stąd idzie ta ciepła woda. Miejsce jest w pełni darmowe. Tu piszę, żeby nie zamaczać głowy. Żeby nie zamaczać głowy. I to jest naprawdę świetna opcja, ale fajnie jest po całym dniu się, tak wiecie, pomoczyć w tej gorącej wodzie. Natomiast tak z rana od razu się moczyć to no nie chce mi się trochę. Tu jesteśmy z drugiej strony potoku i tu prawdopodobnie jest cieplejsza. O, spójrzcie. O, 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 tu jest wrzątek. Nawet widać. Tu ciepła. Tu gorąca.
Waiotapu, czyli taki geotermalny obszar, kolejny już na naszej trasie i chyba ostatni. Ogólnie jest płatny i są tam takie kolorowe jeziorka, ale otwierają o ósmej trzydzieści. Ale tutaj bezpłatny właśnie był ten strumień, na którym byliśmy, który wypływa z tego geotermalnego obszaru. I tutaj błota, gorące, wrzące błota, tak czasem podskakują, aż wr-, wrz-, wrzą, wrzą,
Wrą.
wrą, ty jesteś wrą. Tak się prezentuje ten obszar i to, to jeszcze jest darmowe. No, trzeba przyznać, że coś innego, coś fajnego. Nie, Kaśka?
No.
Najciekawsze rzeczy są w tym płatnym, zarządzanym przez Maorysów oczywiście, ale wokoło, w całym tym obszarze tutaj, wszędzie unosi się para. Wszędzie jest coś gorącego. Tutaj w Nowej Zelandii na drogach również są takie znaki, które pokazują, jakie jest zagrożenie pożarowe, ale nie tylko. Na północy był też taki znak z yy, wodą, restrykcje wodne. I pamiętam, że najwyższy wskaźnik był zakaz podlewania wodą ogródków i tak dalej. I zaczynamy, zaczynamy. Są jakby trzy ścieżki. Pierwsza ma półtora kilometra, druga, znaczy druga z pierwszą ma dwa, a pierwsza, druga, trzecia całość ma trzy kilometry. Sugerują dziewięćdziesiąt minut. A, chyba przesadzałem. No i zobaczmy, zobaczmy, co to takiego. Wstęp, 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 dziewięćdziesiąt za dwie osoby, dziewięćdziesiąt nowozelandzkich dolarów. A to jest, drodzy Państwo, dwieście złotych. Maorysi, Maorysi. Kolejna atrakcja zarządzana przez Maorysów, jak większość tutaj tych naturalnych atrakcji. Eee, Maorysi to nie są aborygeni, to zupełnie inna sprawa, nie są czarnoskórzy, są tacy bardziej trochę Azjaci, trochę Indianie. Prawdopodobnie są to potomkowie Polinezyjczyków, którzy dotarli tutaj do wyspy Nowej Zelandii z okolic właśnie Tahiti, tych, tych oceanicznych rejonów. Zajmowali się rybołówstwem, hodowlą Uprawą ziemi. Byli raczej samowystarczalni. Niektóre źródła twierdzą, że praktykowali też kanibalizm. Ale co wam mogę powiedzieć, to to, że w dziewiętnastym wieku zostali podbici przez Brytyjczyków i podpisali z nimi traktat. Od tej pory zaczęli, mm, no, zaczęli przyjmować kulturę europejską, więc dziś już tak jakby nie ma rdzennych Maorysów. Oni normalnie pracują w korporacjach i tak dalej, ale kultywują swoją tradycję. Taką praktykowali bardzo taką sztukę, rzeźbę, y, tatuaże wielu Maorysów, tu nawet na recepcji ma jakieś takie dziwne tatuaże na twarzach. Ogólnie łatwo ich poznać, można powiedzieć. Jeszcze dodam, że ten cały rejon, gdzie się tu dymi, on jest cały czas aktywny. Nawet kilka lat, kilka czy kilkanaście lat temu miała tu miejsce jakaś podziemna eksplozja, wskutek czego powstał kolejny pięćdziesięciometrowy krater. Więc te wszystkie kratery, one mogą jakby wciąż działać, wciąż powstawać nowe. Więc de facto chodząc tu, można mieć szczęście i zginąć. <laughs> Co się, Kasia, dzieje?
Śmierdzi tu okropnie.
Ja lubię ten zapach Kaś kasiarki, a ty? Co?
A nie aktualnie.
Na chwilę obecną chodzimy przez takie bardziej wrzące kratery, więc bardzo fajny klimacik takiej tajemniczej mgły. Wszystkie te termalne atrakcje są zlokalizowane wokół tego miasta Rotorua. <clears throat> A my spaliśmy nad jeziorem Taupo, które też jest jakby terenem wulkanicznym, no bo tu gdzieś robiłem ten trekking. Chyba mamy pecha, bo to jest najpiękniejsze miejsce w tym parku i o, gówno. No i znów przy najpopularniejszej atrakcji Champagne Pool. Nadal nic nie widać, chyba jest po prostu za duża różnica temperatur. Największe gorące źródło w Nowej Zelandii, sześćdziesiąt pięć metrów, sześćdziesiąt dwa metry głębokości. Temperatura siedemdziesiąt cztery stopnie Celsjusza. A, widzisz? Dwutlenek węgla chyba.
W całej okazałości wygląda pięknie, jeżeli znajdę foto, to wam wrzucę. Chyba mam przesyt tych termalnych tematów, bo najbardziej podobały mi się te darmowe błota. Ale jest jeszcze jedna atrakcja, Gejzer Lady Knox. Mm. Jest to sztucznie wywoływana nieco erupcja, bo jest tylko raz dziennie o dziesiątej piętnaście. Pracownik wsypuje do otworu jakiś coś w rodzaju mydlin i po jakichś piętnastu minutach gejzer wybucha. Eee, ale to nie do końca jest tak, że to jest sztuczne. Po prostu gejzery w tym rejonie zanikły i ta woda się zbiera pod ziemią, ale jakby nie ma siły, żeby on wybuchł sam. Czyli trzeba wrzucić te mydliny, żeby on wybuchł. Zachodzi reakcja. Natomiast odkryli, gdzieś doszedłem do informacji, że odkryli to w ogóle pobliscy więźniowie, którzy robili tutaj pranie w okolicy i kiedy namydlali rzeczy gdzieś, mydliny wrzucali do tego gejzera, to on wybuchał. Więc trochę sztuczne, zrobili z tego atrakcję, usystematyzowali to. Przez całą dobę zbiera się ta woda i raz dziennie może ten gejzer wybuchnąć. Takie aktywne gejzery są w koło Rotorua, w Te Puia, ale już braknie nam czasu, żeby tam zawitać. Pewnie specjalnie byśmy tu nie jechali, ale atrakcja jest w pakiecie z tym parkiem Waiotapu i akurat mamy czas. I widzicie trybuny. Tu zaraz przyjdzie pracownik, wrzuci coś i po kilku, kilkunastu minutach szczeli.
Fire God! A natural geyser that goes off every twenty-four to forty-eight hours, but we induce it.
No cóż, jak ktoś widział kiedyś prawdziwy gejzer, to uśmiech politowania na to, co tu się dzieje. Szopa, jak nie wiem, dla turystów. Właśnie z tym też mi się będzie kojarzyć Nowa Zelandia, że tu jest mnóstwo atrakcji, mnóstwo płatnych atrakcji i wszystkie są zachwalane, a zwłaszcza przez Polaków, bo jak ktoś leci dwadzieścia pięć godzin czy tam ile tak daleko, jeszcze płaci taką grubą kasę za tę atrakcję, to wiadomo, że on będzie zachwalał, żeby nie wyjść na frajera, że tyle płaci i dostaje gówno. Więc ja powiem, że z takich termalnych rzeczy to wybierzcie sobie jeden park. Moim zdaniem wystarczy. Te darmowe błota warto. Ten gejzer spokojnie można odpuścić, bo to strata czasu.
Niecałe sześć złotych tutaj litr, czyli ta, drożej niż w Australii. I tu często jest tak, że trzeba zapłacić wcześniej. Albo za pomocą karty deklarujesz, za ile chcesz, na przykład ja za sześćdziesiąt dolarów nowozelandzkich, albo idziesz do kasjera, najpierw mu płacisz, dopiero dostajesz coś jak w, w U S A. No to dziwne, dziwne, w Australii było tak jak u nas. Kasia stwierdziła, że ona szybciej zjechała na tyrolce, więc robimy wyścig. Trzy, cztery. Jedziemy do jaskiń Waitomo. Miałem to w pierwotnym planie, później to usunąłem z planu. Teraz jednak znowu zmieniliśmy plany, jednak tam jedziemy. Nie jest to tania atrakcja, bo daliśmy za to za dwie osoby trzysta pięćdziesiąt siedem złotych. Jest to gru-, w grupach z przewodnikiem. Nie brałem tego w planie, dlatego że nie można tam nagrywać. Oczywiście będę próbował tą małą kamerą, ale no zobaczymy. Ale jednak zdecydowałem się dodać to do planu, no bo taka okazja może się nie powtórzyć. W tych, w tych, tej jaskini żyją takie świecące robaki, które żyją tylko w Australii i Nowej Zelandii. E, są to larwy muchówki, żyją w wilgotnych, ciemnych jaskiniach. E, tworzą takie nici, takie pajęczyny zwisające z góry i świecą, świecą, wabiąc jakieś tam zbłąkane owady, które lecą do światła. Owady łapią się w te lepkie, lepkie zwisające te, te linki i ta larwa pożera takie, takiego owada. Te larwy żyją od sześciu do dwunastu miesięcy, później przeobrażają się chyba w jakąś muchę, a mucha już żyje tylko kilka dni. Po to, aby złożyć jaja i aby powstały kolejne larwy. Coś niesamowitego, widzieliśmy to, to zdarzenie w, oglądając taki serial Planeta Ziemia, yy, zrealizowany przez B B C, który swoją drogą polecam. I coś niesamowitego, że nawet w takich warunkach matka natura obdarzyła te, te owady taką zdolnością przeżycia i odżywiania się w ogóle tam. Świecą na podobnej zasadzie jak nasze świetliki świętojańskie, tyle że u nas świetliki świecą, żeby zwabić partnerkę, a tutaj żeby zwabić ofiarę, czyli potencjalny obiad. Ostatni rzut oka, póki można, a później spróbujemy na nielegalu, ale ta kamera w ciemności gówno widzi, więc liczą się przeżycia, a nie te filmiki. No te, te głupoty moje.
No, już po, już po. Kasia?
Fascynujące.
Mm, prze, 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 przepłacone, moim zdaniem. No, ale jeżeli ktoś chciałby je zobaczyć, to naprawdę tutaj fajnie można zobaczyć, bo jest ich dużo. Są miejsca, gdzie da się je znaleźć normalnie, na dziko, bezpłatnie, ale raczej nigdzie nie ma ich aż tyle, co tutaj. No i oczywiście atrakcja typowo pod turystów, czyli stajecie sobie na green screenie, robicie jakieś głupie pozy, potem wam w Photoshopie to przerabiają, że jesteście w tej jaskini i możecie sobie to kupić za czterdzieści dolarów. Ach, to jest takie właśnie amerykańskie, bym powiedział. Co?
U nas też się tak robi, pierdzielisz tu co położ.
No to ja tego nie rozumiem w takim razie. Były świecące robaki, więc czas na coś, o czym Kasia marzyła od dawna, a mianowicie kiwi. Kiwi, ptak nielot, żyje tylko w Nowej Zelandii. Bardzo ciężko go spotkać na wolności. Kiwi żerują głównie nocą, dość dobrze się ukrywają, dlatego bardzo ciężko je spotkać w naturze. Najłatwiej chyba by było po prostu jeździć autem nocą w rejonach, gdzie te kiwi są, bo wtedy często mogą przebiegać przez drogę i tak możemy je spotkać. Jak jechałem na ten szlak wulkaniczny, to właśnie były znaki, że uwaga na kiwi w nocy. I pisało wyraźnie, że w nocy uwaga na kiwi, bo one tylko nocą łażą. Dlatego nie uda nam się zobaczyć w naturze, dlatego przyjechaliśmy tu do takiego domu kiwi, gdzie, no, gdzie spełnię marzenie Kasi i zobaczy kiwi. Kiwi?
To nie jest, to nie było moje marzenie.
Było, cały wyjazd mi mówisz kiwi, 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 kiwi.
Myślałam, że one będą tutaj biegać, bo u nich...
Do tego chyba widziałem często Australian Brush Tailed. On zjada jaja kiwi. O, ciekawostko. Podgatunków kiwi jest cała masa i tu są miejsca, gdzie żyją na wolności. No i ja właśnie jechałem w tym chyba rejonie. Dlatego ciężko spotkać kiwi. W nocy se łazi i szuka żarcia, a w dzień o, śpi se gdzieś w dziupli. Widzieliśmy, widzieliśmy kiwi. Mm, oczywiście, żeby je zobaczyć, żeby ono chodziło, to musi być ciemno. Jest tam ciemno, trzeba przyzwyczaić oczy. Jest ciemno tak jak, jak przy pełni księżyca, czyli jest lekkie doświetlenie, ale i tak ciężko zobaczyć tego kiwi. Udało nam się, nawet mi się udało zrobić zdjęcie, co jest nielegalne oczywiście. Ale jak teraz tam widzę tych wszystkich ludzi, Boże, widziałeś, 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 to nie jestem dumny z tej wizyty i stwierdzam, że jednak po prostu niektóre zwierzęta trzeba zostawić same sobie i tyle. I, i nie, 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 że za wszelką cenę chcemy je zobaczyć, więc, więc, więc tyle, tyle chyba w tym temacie na zakończenie Nowej Zelandii. Kasia, Australia czy Nowa Zelandia?
Co?
Nie wiem.
Największa różnica, znaczy największa, jest dużo różnic. W Australii są te wielkie połacie terenu, takie, są te odległości. Tutaj tego nie ma. W Australii zwierzęta rzeczywiście możecie spotkać masę dzikich zwierząt. Tutaj w Nowej Zelandii też tego nie ma. Możecie spotkać też masę zwierząt w Australii, nawet jadąc autem przy drodze. Tutaj tego nie ma w Nowej Zelandii. Yy, ogólnie tu jest mało takich zwierząt leśnych. Natomiast dużo jest tu ptaków. I to tak nauczonych ptaków, że one na przykład nawet nie odlatują, jak jedzie auto, tylko one sobie tak tuptają i ci tylko schodzą z drogi. Żałujemy, żałujemy tutaj wizyty, zakupu biletów. E, więzienie ptaków, zwłaszcza ptaków w klatkach, to jest największe chyba barbarzyństwo ludzkie, moim zdaniem. Nasza wina, nie polecamy. Jesteśmy w Auckland, ostatni posiłek w Nowej Zelandii, Carl's Junior. Mięso, Kaśka, mięso czyjeś. Samo mięso, jak Kasia lubi, nie? Auto oddane dziś, choć lot mamy jutro, a to dlatego, że lot mamy szósta, a wypożyczalnia pracuje od szóstej, więc musieliśmy oddać dziś, dziewiętnasta trzydzieści i mamy tu hotel przy lotnisku Ibis. Był drogi, no ale nie było wyjścia. E, jeśli chodzi o auto, to jednak widzicie, Japończykami mi się gdzieś dobrze jeździ. Honda, Toyota to jednak jest to. Do hybrydy idzie się przyzwyczaić, ale kurde, to była Yariska, tak Kaśka? Kurde, tak małe auto to ja nie wiem, to, to tak, żebym ja wygodnie siedział z przodu, to z tyłu nikt by nie wszedł, nie ma szans. Chyba że fotelik dziecięcy, gdzie by nie było potrzeba miejsca na nogi. Masakra, jak mało miejsca jest w tym aucie. A tak to spalanie bardzo fajne. I ogólnie nie jeździło się tym autem źle, przyspieszenie miał i tak dalej. Tylko trochę śmierdziało z klimy jakimś grzybem, no ale trudno. Miast nie zwiedzamy, więc Auckland zupełnie odpuszczamy, ale nocujemy przy lotnisku w Ibis Budget. Jeden z droższych hoteli, no bo przy lotnisku i tak udało mi się wyrwać za ponad czterysta, bo normalnie chodzą po pięć sześć stów. Bardzo mało miejsca, najmniej spośród hoteli, w których mieliśmy, ale jest lodówka i jest czajnik. Yy, u nas w Ibisach chyba tego nie ma, z tego co pamiętam. A tu to jest raczej taki standard i w Australii, i w Nowej Zelandii, że zawsze jest lodówka i zawsze jest czajnik. Często też mikrofala. Standard ibisowy.
Zameldowaliśmy się przed dwudziestą, wymeldowujemy się koło trzeciej. Podsumowując Nową Zelandię, wydaliśmy tu sporo kasy, bo brali, no braliśmy atrakcje, które są płatne. A płatne są sporo i nie wszystkie są tego warte, więc musicie przemyśleć i nie słuchać jakby opinii innych, tylko samemu tak jakby zdecydować, czy na pewno dla was to jest warte. Nowa Zelandia spokojniejsza od Australii, znaczy spokojniejsza. Nowa Zelandia bardziej zbita, więcej, bardziej tłoczno, przynajmniej na Wyspie Północnej. Trochę zimniej niż w Australii o tej porze roku. Mniej zwierząt zdecydowanie. A tak to spoko, ale jak mówię, dość droga. Co nam Kasia jeszcze powie? Nowa Zelandia czy Australia?
Australia. Kocham zwierzęta.
Tyle w temacie. Ale to nie koniec, to nie koniec. Zapraszam was na kolejny odcinek miejski. Wracamy do Australii. No, widać.